Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Ania i Robert Lewandowscy, nie radzą sobie z nerwów atmosfer. To kryzys. Ich kreska życie to tylko z pozoru idylla. I na wysokich obrotach, realizujcie swoje marzenia. Myśleli, kreska e po narodzinach dziecka nic się nie zmieni. Pomylili się. Ania Lewandowska, 29 L. Zdradziła niedawno, jak bywa jej ci kreska ko. Po 22 czerwca 2018 roku. BD obchodzi pite rocznic ślubu, nie zdobaj hucznie jej, witowa. Robert Lewandowski, 29 L. Kapitan polskiej reprezentacji w piłce nożnej, będzie brał udział w mundialu w Rosji, a jego kreska ona Anna Lewandowska zamierza mu kibicowa. Przed sportowcem wielkie wyzwanie, by poprowadzi kolegów do zwycięstwa. Mecze z Senegalem, 19 czerwca, Kolumbii 24 czerwca i z Japonii 28 czerwca, poka kreska, czy nasza drukreskalna wyjdzie z grupy. Ania z córeczk Klar BD towarzyszy Robertowi, ale nie mógł liczy na to, kreska e spędzi z nimi czas, zdradza na kreska lwo znajoma pary. Trener Adam Nawałka nie pozwoli, by piłkarze rozpraszali się podczas wakreskanego turnieju. Rodziny BDG nie podziwia ich na trybunach, twierdzi rozmówca gazety. Ona Roberta wie, kreska e kreska życie ze sportowcem, diatowej klasy, WKEZCZ roku grajcym w klubie zagranic, tylko z pozoru jest sielang. Rodzina mieszka daleko i odwiedza ich w Niemczech rzadko.
Niedawno, w niezwykle szczerym wywiadzie, Lewandowska opowiedziała, jak bardzo bywa zatęczona, opiekujce się male deka córeczk. Nieprzespane noce, Robert grajcy co 3 dni. Na początku nie miałam pomocy, CZ to zasypiałam na dywanie, gdzie popadnie. Bywam sama. Babam si, kreska EZZ tęczenia zasn przy klarze, wyzna Ania. Jeszcze przed narodzinami córeczki sportsmenka zdecydowała, kreska E nie zatrudni niani, a dzieckiem będzie opiekować się sama. Mylaba, kreska E uda się jej pogodzi macierzyństwo z intensywną prac. Bywa cenion trener fitness i specjalist od zdrowego kreska żywienia. Za poradnictwem internetu motywowała tysiące fanek, zamieszczajce instrukta kreskaowe filmiki, przepisy, porady. Kilka razy w roku organizowała tak kreska E obozy w Polsce, by spotkać się z kobietami, dla których bywa wzorem. Ale po narodzinach dziecka okazało się, kreska E trudno jej sprosta wyzwaniom, jakie sobie stawia ba. Nakręcenie nawet krótkiego filmiku przy małym dziecku, które ciągle domaga się uwagi, było wyzwaniem. Ania stawa ba na głowie, by nie zawie fanów, a nie potrafi ba odpuci na kreska adnym polu. Jako perfekcjonistka podejmowa ba nadludzki wysiłek. Kosztowa bojot to wiele. Zbyt wiele. Czasami nerwy puszcza by. Zwłaszcza gdy obok nie było ani M-A, ani mamy Marii Stachurskiej, ani teciowej Iwony Lewandowskiej. W wywiadzie przyzna ba, kreska eras rozklei basi zupełnie, kapice córeczk.
Tak mi bzy leciaby, tak p baka bam, kreska e Robert pojechał, kreska e będziemy przez tygodnie same. Bardzo mi by było smutno, zdradziła. Szczero Ani, która przyzna ba, kreska e nie jest super kobiet, poruszyła jej fanki. Wiele z nich jest przecie kreska matkami i wie, kreska e opieka nad dzieckiem to praca na pewny etat. Niejednej kobiecie zdarza się zabaka z bezsilności, gdy maluch jest chory, albo z niewyspania. Lewandowska, marzy o tym, by mieć więcej dzieci, na razie odkłada plany powiększenia rodziny. Czuj powołanie do macierzyństwa. Jednak będzie to kolejne, trudne wyzwanie, któremu we dwójk z małym dzieckiem nie da się sprosta, stwierdzi ba. Jak się okazuje, niebawem w kreska życiu jej i Roberta zajdą ogromne zmiany. Piłkarz chce po kreska egna się z klubem Bayern Monachium, w którym, jak pisaliśmy, nie czuje się najlepiej. Lewandowskich czeka wiceprzeprowadzka do jednego z krajów europejskich, kolejna kreska życiowa rewolucja. Ania nie jest zadowolona z takiego obrotu spraw, bo wie, kreska e w nowym klubie Robert będzie znów musiał walczyć o swojej pozycji, a dla rodziny zostanie mu niewiele czasu, twierdzi informator tygodnika. Według ostatnich doniesień piłkarz jest najbliżej kreska ej podpisania kontraktu z Juventusem Turyn. Czy ostatecznie przeprowadzi się do Włoch? Ta niepewność stresuje jego bliskich.